Przygotowani jesteśmy tak jak do każdego rajdu, bo tak naprawdę to każdy rajd w tym sezonie był bardzo ważny dla nas i jak pokazuje zresztą punktacja, dobrze, że pewnie wszyscy tak do tego podchodzili. Także nastawienie mamy, raczej skupiamy się na rajdzie. Jesteśmy przygotowani, to zwieńczenie sezonu, więc mam nadzieję, że jakiś postęp też na przestrzeni tego sezonu zrobiliśmy, bo Brian i inni koledzy narzucali dość wysokie tempo od startu do mety, także na pewno jakiś czuję, że zrobiliśmy postęp. No ale cóż, no walka będzie na pewno zacięta. Raczej staram się nie myśleć o tym, skupiam się po prostu na rajdzie. Zadanie przed nami jest bardzo trudne, bo żeby zdobyć tytuł, musimy wygrać i rajd, i znaczy musimy być, no w zasadzie myślę, że oznacza to po prostu, że trzeba wygrać rajd i power stage, także no raz co prawda w tym roku nam się to udało zrobić, ale nie będzie to łatwe zadanie. No troszeczkę krótki jest ten rajd i myślę, że na pewno nie będzie łatwy, ale mógłby być troszkę trudniejszy. Na pewno w zeszłym roku był trudniejszy, bo było więcej kilometrów, gorsza pogoda, a teraz pogoda jest bardzo przewidywalna, a OS-y w zasadzie można by prawie pojechać bez pilota, bo jest ich po prostu niewiele. No, także to myślę, że dla nas nie jest czymś, co zwiększa nasze szanse.
Podobno ten odcinek Pruchnik najtrudniejszy na tym rajdzie.
Tak, no nie, OS-y generalnie są trudne, tylko jest ich trochę mało, bo te, które są, są fantastyczne. Zarówno te tutaj OS niedaleko Birszy, Huta Brzuska, jak i Pruchnik, jak i ten OS Rokietnica są piękne i wymagające, bardzo techniczne, wąskie, także bardzo podobne w sumie jak na rajdzie rzeszowskim, także OS-y są, bardzo nam się podobają i będzie to prawdziwa przyjemność podróżować po nich. Mówię w kontekście, to co wcześniej mówiłem, dotyczyło raczej sportowej rywalizacji i to mówiłem w kontekście jakby walki, a same OS-y są naprawdę super.